Są ludzie, którzy też żyją w rozwodach do dziś. Ja czekałem 25 lat, a w zasadzie moi rodzice. Więc wszystko można oddać sercu Maryi i wszystko może stać się naprawdę Boże i dobre, bez osądzania, bez manipulacji. Więc są pewne wydarzenia, których my nijak nie jesteśmy w stanie pojąć. Nasz mózg ma 1,5 litra pojemności. No nie wszystko pojmiemy, halo. Ale mimo że nie rozumiejąc, Pan Bóg ze wszystkiego może dobro wyprowadzić. Jest dzisiaj pięknie napisane, ona zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. Rozważała, tu jest greckie symballo, czyli rozważała, ale też to słowo znaczy składała. Że ona wszystkie słowa, które słyszała i wszystkie przeżycia, których doświadczała, składała w swoim sercu, gromadziła w swoim sercu. Ta jej zdolność do rozważania, do strzeżenia tego, co jej Bóg powiedział, przekłada się dziś na to, że rozważa też wszystkie nasze wydarzenia i strzeże wszystkich naszych próśb, wszystkie słowa, nie niektóre, nie większość, ale zachowywała wszystkie słowa i wydarzenia w swoim sercu. A jeżeli wszystkie, to i te, które ty jej oddasz. To wszystko, co jej dziś zaniesiesz. Więc Pan Bóg chciałby, żebyśmy oddawali właśnie: Maryjo, w Twoje niepokalane serce oddaję siebie, moją rodzinę, dom, pracę, może brak pracy, może brak rodziny. To wszystko, z czym się borykasz, oddaj jej. Może widzisz, że teraz ktoś przy tobie stoi smutny. Możesz powiedzieć: Maryjo, ja w Twoje serce powierzam tego człowieka, bo widocznie jest cierpiący. Każdy z nas może w każdej chwili oddawać sercu Maryi wszystko, co mamy, albo czego po prostu nie mamy. I wszystko, co jest oddane temu sercu, na pewno się skończy dobrze. Na pewno. Ja jak byłem małym chłopcem, to tutaj kiedyś przyjechałem na Jasną Górę. <laughs> Moi rodzice niestety się rozwiedli, jak miałem kilka miesięcy. Ja nigdy matki nie znałem. I kiedyś jako młodzieniec, ja kilkanaście lat miałem, grzebałem w skrzynce na narzędzia mojego taty, no bo chłopak to wiadomo, gdzie ma grzebać, w skrzynce na narzędzia. I znalazłem obrączkę mojego ojca, tą ze ślubu. No wiadomo, nie nosił na ręce. No więc tak sobie postanowiłem, wziąłem tę obrączkę, <laughs> ukradłem. No i nic mu wtedy nie powiedziałem. I szedłem pierwszy raz tutaj na Jasną Górę w pielgrzymce pieszej. No i to był 91 rok, jak tutaj Ojciec Święty był na Światowych Dniach Młodzieży.
I weszliśmy tutaj wcześniej, zanim Ojciec Święty przyleciał, to wcześniej tutaj weszliśmy z grupą z Bydgoszczy. No i zawiesiłem obrączkę tam na tych wotach, prosząc Matkę Bożą, żeby znalazła mamę. <laughs> Potem wracałem i patrzę, już obrączki nie ma. Dopiero zrozumiałem później ogłoszenie, żeby nie wieszać samowolnie pewnych rzeczy tam na tych wotach. No ale nieważne, może złodziejowi się przydało. Ale Matka Boża wysłuchała, nie? Wysłuchała, choć ja zupełnie o tym potem zapomniałem, wróciłem do domu, znowu życie, znowu tam, szkoła taka, taka i siaka. No i zapomniałem zupełnie i był 2000 rok. Miałem 25 lat wtedy. Teraz jest 25. <laughs> Coraz trudniej widzę metę pomału. W każdym bądź razie mój ojciec wychodził z domu, a byłem 2 dni wtedy w Bydgoszczy po świętach wielkanocnych. Jeszcze byłem klerykiem. Mój ojciec wychodził z domu i nagle natrafił na moją mamę, ni to, ni stąd, ni zowąd. Nie wiedział, co powiedzieć, no to ją zaprosił, a ona jeszcze w większym szoku, więc mówiła, jutro. <laughs> Więc przyszła jutro, przyszła następnego dnia i wtedy poznałem po 25 latach swoją mamę. Nie ma rzeczy niemożliwych dla Matki Bożej, jeżeli jej powierzymy w jej sercu niepokalanemu. Ja tu tylko raz przyjechałem jako młodzieniec i powierzyłem jej swoją troskę i wysłuchała. No może nie od razu, ale po jakimś czasie. Potem jak przyjeżdżałem do Bydgoszczy, jak szedłem do mamy, ojciec był zazdrosny. Po co tam idziesz? A po co? No wiadomo, no. Każdy chłopiec jest zazdrosny, tylko nie każdy mówi. No ale po jakimś czasie potem moi rodzice się zaprzyjaźnili, pogodzili się ze sobą. I jestem dziś bardzo szczęśliwy. Jeszcze moi rodzice żyją, prawda? Odwiedzam ich. Ale nie ma rzeczy niemożliwych, które my jej powierzymy Matce Bożej. Wszystko nie do rozwiązania, co by było, ale powierzone w to serce może stać się rozwiązane. Staje się. A z drugiej strony Bóg mi pokazał i też przez Słowo Boże, bo to jest wyjaśnienie, dlaczego tak było, bo w seminarium, w zasadzie w nowicjacie jeszcze Bóg bardzo mi pokazał postać Mojżesza, który też był zostawiony przez matkę. No może musiała, żeby go ratować, no ale dziecko małe, no to no nie wie, że musiała. Rana jest do końca życia, nie? Matka go zostawiła. Potem był u piastunki faraona, potem wcześniej jeszcze u żony faraona i tak z rąk do rąk przechodził ten chłopak, nie? A potem był zostawiony, bo był zostawiony przez swoją matkę w wodzie, prawda? I potem sobie pomyślałem, Boże, nie? To jest moje życie, nie? Byłem zostawiony przez matkę w takim miejscu, ale to też Pan Bóg ze wszystkiego wyprowadza dobro.
Bo Mojżesz był zostawiony w wodzie przez matkę i potem, ponieważ sam to przeszedł, potem przez wodę przeprowadził cały naród. Cały naród przeszedł przez wodę, prawda? Suchą nogą, przez Morze Czerwone. Więc są pewne wydarzenia, których my nijak nie jesteśmy w stanie pojąć. Nasz mózg ma 1,5 litra pojemności. No nie wszystko pojmiemy, halo. Ale mimo że nie rozumiejąc, Pan Bóg ze wszystkiego może dobro wyprowadzić. I ponieważ sam przez to przeszedłem, potrafię wczuć się, zrozumieć ludzi, którzy tutaj przychodzą, samotni, odrzuceni. Przynajmniej wiem, co przeżyli i mogę też przeprowadzić razem, pójść z kimś tą drogą, skoro sam ją kiedyś w dzieciństwie przeżyłem. Nie? Więc są pewne zranienia, których mamy w swoim życiu, ale tylko może po to, żeby pomóc innym przez to przejść. A jedno jest pewne, wszystko, co oddajemy sercu Maryi, stanie się rozwiązane. Nawet po ludzku niemożliwe. Czy urodzenie Matki Bożej było możliwe? Przecież nie była z Józefem. Po zaślubinach Maryi wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną. Nie było Józefa według prawa żydowskiego. No to nie powinna urodzić. Nie była z żadnym mężczyzną. Czyli to było wydarzenie cudowne, poza normalnym biologicznym trybem. A jednak stało się, bo w niej. Więc pomyśl sobie, wszystko mówisz niemożliwe, niemożliwe. Ale może stać się możliwe, jeżeli oddamy dziś te sprawy i wydarzenia w jej serce. A ona to wszystko przenosi. Wierzmy w to, bo to dobra nowina, że ona jest święta Boża Rodzicielka. To, co niemożliwe, w niej stało się ciałem, faktem. Słowo Boże pozwala zrozumieć nie tylko drugiego człowieka, ale też wydarzenia niezrozumiałe w swoim życiu. Mi otworzyło oczy Słowo Boże, że nie musiałem przeklinać swojego życia, tylko zrozumiałem, dlaczego tak jest. Przez przykład Mojżesza. Twoje życie też może być podobne do Abigail, do Samuela, do Dawida. Więc życzę wam dużo słowa, a wtedy życie stanie się zrozumiałe i każdy człowiek, którego spotkasz w swoim życiu, też będzie sensowny. Że nie muszę dziś patrzeć na ludzi i oceniać ich. Rozumiem też i nie osądzam ludzi, którzy sami się rozwiedli. Jakim prawem mógłbym to robić? Nikt nie chce traumy dla siebie. Ale są ludzie, którzy też żyją w rozwodach do dziś. Ja czekałem 25 lat, a w zasadzie moi rodzice. Więc wszystko można oddać sercu Maryi i wszystko może stać się naprawdę Boże i dobre, bez osądzania, bez manipulacji, bez wywierania wpływu. Po prostu w pokornej modlitwie do pokornej niewiasty, która zanosi te słowa do pokornego Boga. Przyjmijcie te błogosławieństwo Boże.